Czy kiedykolwiek czułeś, że niewidzialna siła próbuje przekazać ci ostrzeżenie? Dziś ujawnimy niezwykłe przesłanie, które mogłoby zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoją codzienność i bezpieczeństwo twojego domu. Najświętsza Maryja Panna, Matka Boża, przekazuje w tych trudnych czasach kluczowe wskazówki, które nie są przeznaczone dla wszystkich, ale właśnie dla ciebie, który teraz słuchasz. W lasach Podlasia, niedaleko granicy z Białorusią, skromna wieśniaczka Teresa K. doświadczyła czegoś, co początkowo ukrywała ze strachu przed wyśmianiem. To, co zobaczyła o świcie trzynastego maja, wywróciło jej życie do góry nogami i zmusiło ją do podzielenia się tym przesłaniem z nami wszystkimi. Nigdy nie wierzyłam w objawienia, ale to, czego doświadczyłam, nie może być jedynie wytworem mojej wyobraźni, wyznała ze łzami w oczach. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie wydają się być chronieni przed wszelkimi niebezpieczeństwami, podczas gdy inni cierpią bez powodu? Odpowiedź może być ukryta w przesłaniu, które Teresa otrzymała tego poranka. Przesłaniu, którego pełne znaczenie odkryjemy dopiero pod koniec tej opowieści. Za chwilę zdradzę ci, jakie dokładnie kroki Matka Boża nakazała podjąć, aby chronić siebie i swoich bliskich. Ale najpierw musisz poznać całą historię, ponieważ kontekst jest tutaj kluczowy. To nie jest zwykłe objawienie. To przesłanie zostało przekazane właśnie na nasze czasy. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zostań ze mną do końca tego materiału. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych objawień i wskazówek dotyczących duchowej ochrony w tych niepewnych czasach. Aby w pełni zrozumieć znaczenie tego objawienia, musimy cofnąć się w czasie. Historia objawień maryjnych sięga wielu wieków wstecz. Od Fatimy przez Lourdes po Guadalupe. Matka Boża wielokrotnie interweniowała w kluczowych momentach ludzkiej historii, ostrzegając przed nadchodzącymi niebezpieczeństwami i wskazując drogę do duchowego bezpieczeństwa. Co ciekawe, wielu badaczy zauważyło, że objawienia maryjne często pojawiają się w okresach społecznych niepokojów, wojen lub kryzysów duchowych. Tak było w przypadku objawień w Fatimie w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, tuż przed rewolucją bolszewicką, czy w Kibeho w Rwandzie w latach osiemdziesiątych, gdzie Maryja przepowiedziała ludobójstwo, które miało miejsce dekadę później. Mało znany fakt. Polscy wizjonerzy doświadczali objawień maryjnych już w siedemnastym wieku, podczas potopu szwedzkiego, gdy najeźdźcy okupowali znaczną część kraju.
Te objawienia często zawierały konkretne wskazówki dotyczące ochrony domostw i rodzin. Na przykład w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku w małej wiosce pod Częstochową Matka Boża poleciła mieszkańcom umieścić gałązki jałowca nad drzwiami domów, co miało chronić je przed grabieżą. Historycy potwierdzili później, że domy oznaczone w ten sposób rzeczywiście zostały oszczędzone przez najeźdźców. Teresa K., sześćdziesięciosiedmioletnia wdowa z małej wioski w Puszczy Białowieskiej, jest osobą głęboko wierzącą, choć jak sama przyznaje, nigdy nie szukała nadzwyczajnych znaków ani objawień. Przez całe życie pracowała jako pielęgniarka w lokalnym ośrodku zdrowia, pomagając setkom ludzi. Zawsze starałam się służyć innym najlepiej jak potrafię, ale nigdy nie sądziłam, że zostanę wybrana do przekazania tak ważnego przesłania. Mówi Teresa, której skromność i prostota przypominają wielu innych wizjonerów z przeszłości. Co istotne, objawienie Teresy ma kilka zaskakujących podobieństw do historycznych przekazów maryjnych. Podobnie jak w Fatimie, objawienie miało miejsce trzynastego dnia miesiąca. Teresa doświadczyła go również o świcie, podobnie jak wielu innych wizjonerów. Jednak to, co najbardziej intrygujące, to specyficzność przekazanych wskazówek, konkretne kroki, które każdy z nas może podjąć, aby ochronić swój dom i rodzinę. Teresa była początkowo przerażona tym doświadczeniem. Kiedy zobaczyłam jasne światło między drzewami podczas porannego spaceru, myślałam, że to może być jakiś pojazd. Ale potem światło uformowało się w postać kobiecą, a ja poczułam dziwny spokój, mimo że moje serce biło jak szalone, wspomina wizjonerka. Zanim przejdziemy do szczegółów tego, co Teresa zobaczyła i usłyszała, musimy zrozumieć jeszcze jedną kluczową rzecz. Według ekspertów od mariologii, współczesne objawienia maryjne różnią się od historycznych tym, że często zawierają bardzo praktyczne wskazówki dostosowane do naszych czasów. Nie chodzi już tylko o modlitwę i pokutę, ale o konkretne działania, które mają chronić wiernych przed współczesnymi zagrożeniami. A teraz przejdźmy do tego, co Teresa ujrzała w lesie tego pamiętnego poranka i jakie przesłanie zostało jej przekazane. Ostrzegam jednak, to co zaraz usłyszysz, może głęboko zmienić twoje postrzeganie duchowej ochrony i bezpieczeństwa w twoim własnym domu. Kiedy Teresa stała twarzą w twarz z jasną postacią w lesie, początkowo nie mogła rozpoznać, kto przed nią stoi. Światło było tak intensywne, że musiałam zasłonić oczy, wspomina. Dopiero po chwili, gdy jej wzrok przyzwyczaił się do blasku, zobaczyła kobiecą postać w błękitnej szacie, z różańcem w dłoniach i koroną z dwunastu gwiazd.
Nie bój się, córko, usłyszała głos, który, jak opisuje Teresa, brzmiał jednocześnie jak szept i jak echo odbijające się od drzew. Przychodzę, by ostrzec moje dzieci przed niebezpieczeństwem, które czai się w progu ich domów. Ta pierwsza część przesłania zaintrygowała Teresę. Co mogło oznaczać niebezpieczeństwo czające się w progu domów? Czy chodziło o coś dosłownego, czy może raczej symbolicznego? Maryja kontynuowała. W tych czasach zamętu, kiedy ciemność przenika do najświętszych miejsc, wasze domy muszą stać się sanktuariami, ale wróg zna wasze słabości i wykorzystuje je, by wedrzeć się tam, gdzie powinien panować pokój. Teresa zrozumiała, że objawienie dotyczy czegoś więcej niż tylko fizycznego bezpieczeństwa. Chodziło o duchową ochronę domów i rodzin przed złem, które w dzisiejszych czasach przybiera coraz bardziej subtelne formy. Najświętsza Panna przekazała Teresie pierwszy konkretny krok. Pobłogosław próg swojego domu wodą święconą i solą egzorcyzmowaną. Wróg nie może przekroczyć tej granicy, gdy jest chroniona moim imieniem. To zalecenie przypomina staropolską tradycję, niemal zapomnianą w dzisiejszych czasach, kiedy to gospodarze kropili progi domów wodą święconą, szczególnie podczas Wigilii i innych ważnych świąt. Eksperci od folkloru religijnego potwierdzają, że ten zwyczaj praktykowany był szczególnie na wschodnich terenach Polski, gdzie wpływy prawosławia mieszały się z katolicką obrzędowością. Drugi krok był równie nieoczekiwany. Umieść w swoim domu wizerunek mojego niepokalanego serca i Najświętszego Serca mojego Syna. Niech będą one widoczne dla wszystkich, którzy wchodzą, ale ukryte przed wzrokiem tych, którzy przychodzą z nieczystymi intencjami. Ta część przesłania zaintrygowała Teresę najbardziej. Jak obraz może być jednocześnie widoczny i niewidoczny? Zastanawiała się. Dopiero później, podczas modlitwy, zrozumiała, że chodzi o coś głębszego, o duchową percepcję, która jest dostępna tylko dla tych, którzy przychodzą z czystym sercem. Trzecim krokiem była codzienna praktyka. O świcie i o zmierzchu zapal świecę w miejscu swojej modlitwy i odmów prostą modlitwę. Matko Boża, strzeż tego domu od zła z zewnątrz i od niezgody wewnątrz. Ta praktyka utworzy niewidzialną tarczę wokół twojego domu.
Co ciekawe, ta prosta modlitwa przypomina starożytną modlitwę, którą odnaleziono w manuskryptach datowanych na dziewiętnasty wiek, pochodzących z terenu dzisiejszej Polski. Czy to przypadek, czy celowe nawiązanie do naszej narodowej tradycji? Teresa otrzymała jeszcze jedną szczególnie zagadkową wskazówkę. Wróg przychodzi często przez ekrany, które wpuszczacie do swoich domów bez zastanowienia. Nie pozwól, by jego głos był pierwszym, który słyszysz o poranku, ani ostatnim przed snem. Ta część przesłania wydaje się być szczególnie istotna w dzisiejszych czasach, gdy media społecznościowe, telewizja i internet wypełniają nasze domy nieustannym strumieniem informacji i wpływów nie zawsze pozytywnych. Ale najbardziej niepokojąca była część o nadchodzącym czasie próby. Nadchodzą dni, kiedy wielu będzie musiało schronić się w swoich domach przed burzą, która nadciąga. Ci, którzy przygotują swoje sanktuaria według moich wskazówek, znajdą pokój pośród chaosu. Co dokładnie oznaczała ta burza? Czy chodziło o dosłowną katastrofę naturalną, kryzys społeczny, czy może o duchową próbę, którą wszyscy będziemy musieli przejść? Teresa nie otrzymała na to pytanie bezpośredniej odpowiedzi. Zamiast tego Matka Boża powiedziała coś, co sprawiło, że włosy stanęły jej dęba. To, co nadchodzi, było już przepowiedziane wielokrotnie, ale niewielu słuchało. Teraz musisz przekazać ostatnie ostrzeżenie, zanim nadejdzie czas, gdy komunikacja między ludźmi zostanie przerwana. To stwierdzenie pozostawiło Teresę z wieloma pytaniami. Jakie wcześniejsze przepowiednie miała na myśli Maryja? I co oznacza przerwanie komunikacji między ludźmi? Odpowiedzi na te pytania są kluczowe dla zrozumienia pełnego znaczenia objawienia, ale zanim do nich przejdziemy, musimy zagłębić się w centralną część przesłania, konkretne kroki, które Matka Boża nakazała podjąć dla ochrony domów i rodzin. Nadszedł moment, by ujawnić najważniejszą część objawienia, szczegółowe instrukcje, które Matka Boża przekazała Teresie dla ochrony naszych domów i rodzin w nadchodzących trudnych czasach. To, co teraz usłyszysz, może wydawać się proste, ale ma głębokie duchowe znaczenie i moc ochronną, która wykracza poza nasze ludzkie rozumienie. Teresa opisuje ten moment objawienia jako najbardziej intensywny. Światło wokół Matki Bożej stało się jeszcze jaśniejsze, a jej głos nabrał takiej mocy, że czułam, jak każde słowo rezonuje w moim sercu. Wiedziałam, że słucham czegoś niezwykle ważnego.
Matka Boża zaczęła od wyjaśnienia, dlaczego właśnie teraz przekazuje te wskazówki. Moje dzieci żyją w czasach, gdy zło stało się subtelne i przenika do domów nie przez wyważone drzwi, ale przez zaproszenia, których sami udzielacie. Nieświadomie. Wasz dom ma być świątynią, miejscem, gdzie Bóg jest obecny, a zło nie ma wstępu. Następnie przedstawiła kompletny, siedmiostopniowy plan ochrony domu, który każdy wierzący powinien wdrożyć jak najszybciej. Po pierwsze, ceremonia oczyszczenia progu. Weź wodę święconą i sól poświęconą przez kapłana. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego pobłogosław wszystkie wejścia do swojego domu, mówiąc: niech żadne zło nie przekroczy tego progu, niech ten dom będzie schronieniem pokoju i Bożej obecności. Powtarzaj tę ceremonię w pierwszą sobotę każdego miesiąca. Co fascynujące, antropolodzy religijni potwierdzają, że podobne praktyki istniały w polskiej tradycji ludowej przez wieki, szczególnie na Podlasiu i Podkarpaciu. Te regiony, będące na styku różnych kultur i wyznań, zachowały wiele starożytnych praktyk ochronnych. Po drugie, stworzenie domowego ołtarzyka. W centralnym miejscu Twojego domu stwórz przestrzeń modlitwy z wizerunkiem mojego niepokalanego serca i Najświętszego Serca Jezusa. Umieść tam świecę, którą będziesz zapalać podczas codziennej modlitwy rodzinnej. Ten ołtarzyk stanie się duchowym centrum, z którego będzie emanować ochrona na cały dom. To zalecenie przypomina staropolską tradycję świętego kąta, miejsca w domu, gdzie umieszczano ikony, krzyże i inne święte symbole. Ta tradycja, choć osłabiona w czasach komunizmu, przetrwała w wielu polskich domach. Po trzecie, codzienny rytuał modlitewny. Rano i wieczorem gromadźcie się jako rodzina przy domowym ołtarzyku. Odmawiajcie różaniec, tarczę przeciwko złu w tych czasach. Jeśli nie możecie odmówić całego różańca, odmówcie choć jedną dziesiątkę, ale z pełnym skupieniem i zaangażowaniem serca. Teresa przyznaje, że ta część przesłania szczególnie ją poruszyła. Matka Boża podkreśliła, że nie chodzi o ilość modlitw, ale o ich jakość. Lepiej krótka, ale szczera modlitwa, niż długie recytacje bez zaangażowania serca. Po czwarte, kontrola nad tym, co wpuszczamy do domu przez media. Ustanówcie w swoim domu godziny ciszy medialnej. Czas, gdy wszystkie ekrany są wyłączone.
a rodzina może być prawdziwie obecna dla siebie nawzajem. Niech poranek i wieczór będą wolne od wiadomości pełnych lęku i agresji. Zamiast tego czytajcie Pismo Święte lub żywoty świętych. Ta wskazówka wydaje się niezwykle aktualna w naszych czasach, gdy uzależnienie od smartfonów i mediów społecznościowych stało się powszechnym problemem, nawet wśród starszych pokoleń. Po piąte, praktyka postu jako duchowej ochrony. Raz w tygodniu, najlepiej w piątek, podejmujcie post w intencji ochrony waszego domu i rodziny. Może to być post od pokarmów, ale także od złych słów, narzekania czy korzystania z mediów społecznościowych. Ten dobrowolny wyrzeczenie tworzy duchową tarczę. Szóstym krokiem jest regularne praktykowanie miłosierdzia. Dom, w tysiąc którym praktykuje się miłosierdzie, jest szczególnie chroniony. Pomagajcie potrzebującym, dzielcie się tym, co macie, przebaczajcie sobie nawzajem. Miłosierdzie praktykowane w rodzinie emanuje na zewnątrz i odpycha siły zła. I wreszcie, siódmy krok. Przygotowanie fizyczne i duchowe na trudne czasy. Miej zawsze w swoim domu zapas wody święconej, świec poświęconych, najlepiej woskowych, różaniec dla każdego członka rodziny, Pismo Święte i podstawowe zapasy żywności i wody wystarczające na kilka dni. Bądźcie przygotowani zarówno duchowo, jak i fizycznie na czas, gdy będziecie musieli pozostać w swoich domach. Matka Boża dodała coś, co szczególnie zapadło Teresie w pamięć. Te przygotowania nie są wyrazem lęku, ale roztropności i zaufania. Tak jak mądra panna z przypowieści mojego syna miała zapas oliwy do lampy, tak i wy bądźcie przygotowani na jego przyjście. Tu objawienie nabrało jeszcze głębszego wymiaru, gdy Maryja wyjaśniła, dlaczego właśnie teraz przekazuje te wskazówki. Zbliża się czas oczyszczenia, który przepowiedziałam w Fatimie i w innych objawieniach. Nie aby was przestraszyć, to mówię, ale aby was przygotować. Ci, którzy będą przygotowani duchowo, znajdą pokój nawet pośród burzy. Teresa zapytała wówczas: Matko Boża, kiedy nastąpi ten czas? Jak mamy rozpoznać jego nadejście? Odpowiedź była zarówno tajemnicza, jak i konkretna. Rozpoznasz go po trzech znakach, gdy ludzie zaczną głosić pokój tam, gdzie go nie ma, gdy wiara zostanie wystawiona na próbę przez tych, którzy powinni jej bronić, i gdy natura zacznie buntować się przeciwko ludzkiej pysze. Wtedy wiedz, że nadszedł czas, by schronić się w duchowej twierdzy swojego domu. Warto zauważyć, że podobne znaki były wymieniane w objawieniach w Akicie w Japonii i w Kibeho w Rwandzie.
objawieniach uznanych przez Kościół katolicki. Ale najbardziej zaskakujące było to, co Matka Boża powiedziała na koniec tej części objawienia. To przesłanie nie jest tylko dla Polski, ale Polska ma szczególną rolę w tych czasach próby. Tak jak kiedyś była przedmurzem chrześcijaństwa, tak teraz ma być przykładem wierności i duchowego przygotowania dla innych narodów. To nawiązanie do historycznej roli Polski jako przedmurza chrześcijaństwa ma głębokie znaczenie w kontekście dzisiejszych wyzwań dla wiary i tradycyjnych wartości w Europie. Zanim Teresa mogła zadać więcej pytań, Matka Boża przekazała jej ostatnią, najbardziej niepokojącą część przesłania. Konsekwencje objawienia, które otrzymała Teresa, są dalekosiężne, zarówno dla pojedynczych wiernych, jak i dla całych społeczności. Matka Boża wyjaśniła je w sposób, który łączy osobistą odpowiedzialność z szerszym kontekstem duchowej walki naszych czasów. Ci, którzy przyjmą to przesłanie i wprowadzą je w życie, doświadczą szczególnej ochrony w nadchodzących czasach zamętu, powiedziała Maryja. Ich domy staną się duchowymi oazami, do których będą mogły schronić się również inne osoby szukające pokoju i prawdy. Ta obietnica niesie ze sobą jednak również odpowiedzialność. Jak wyjaśniła Matka Boża, z każdym przywilejem wiąże się obowiązek. Ci, którzy otrzymują ochronę, mają dzielić się tą wiedzą z innymi, nie przez straszenie, ale przez spokojne świadectwo i gotowość pomocy. Jest to zgodne z wielowiekową katolicką tradycją, która podkreśla, że łaski nie są dawane wyłącznie dla osobistego zbawienia, ale dla budowania wspólnoty wiernych. Matka Boża ostrzegła również przed konsekwencjami zignorowania przesłania. Wielu odrzuci te słowa jako przesadę lub zabobon. Inni usłyszą, ale szybko zapomną, pochłonięci codziennymi troskami. Modlę się, aby jak najwięcej moich dzieci otworzyło swoje serca na to ostatnie wezwanie do duchowego przebudzenia. Teresa zapytała, czy objawienie dotyczy konkretnej katastrofy lub wydarzenia, które ma nadejść. Odpowiedź była złożona. Nie przychodzę, aby przepowiadać konkretną datę czy wydarzenie, ale aby przygotować was na czas, gdy wasza wiara i wytrwałość zostaną wystawione na próbę. Te próby będą miały różne oblicza. Niektóre będą gwałtowne jak burza, inne subtelne jak powolna trucizna.
To sformułowanie przypomina ostrzeżenia z innych uznanych objawień maryjnych, które również mówiły o czasie próby dla wiernych, nie zawsze podając konkretne daty czy wydarzenia. Szczególnie uderzające było ostrzeżenie dotyczące Polski. Wasz naród, który tak często w historii cierpiał za wierność Bogu, ponownie stanie przed wyborem. Będziecie musieli wybrać między wygodą a wiernością, między akceptacją świata a wiernością Ewangelii. Jakie mogą być konsekwencje przyjęcia lub odrzucenia tego przesłania? Matka Boża wyjaśniła. Rodziny, które stworzą z swoich domów duchowe twierdze, według moich wskazówek, staną się światłem dla innych w czasach ciemności. Będą chronione nie tylko przed zewnętrznymi niebezpieczeństwami, ale również przed wewnętrznym rozkładem, który niszczy tak wiele rodzin. Teresa przyznaje, że ta część objawienia pozostawiła ją z wieloma pytaniami. Czułam, że Matka Boża mówi o czymś więcej niż tylko o indywidualnym bezpieczeństwie. Chodziło o duchowe przetrwanie w czasach, gdy wiara będzie poddawana coraz większym próbom. Co to wszystko oznacza dla nas tu i teraz? Jak powinniśmy odpowiedzieć na to pilne wezwanie? I co jeszcze Matka Boża przekazała Teresie, czego dotąd nie ujawniłem? Objawienie, które otrzymała Teresa, kończy się zaskakującym zwrotem wydarzeń, który rzuca nowe światło na całe przesłanie. Matka Boża pokazała jej wizję przyszłości, nie jako nieuchronny los, ale jako ostrzeżenie i wezwanie do działania. Widzisz te domy? Zapytała Maryja, pokazując Teresie panoramę polskich miast i wsi. Niektóre jaśnieją wewnętrznym światłem, podczas gdy inne są pogrążone w ciemności, choć na zewnątrz wydają się normalne. To różnica między domami, które stały się duchowymi sanktuariami, a tymi, które pozostały otwarte na wpływy świata. A potem dodała coś, co całkowicie zmieniło perspektywę Teresy. Jeśli wystarczająca liczba rodzin w Polsce odpowie na to wezwanie, wasz naród może stać się duchowym schronieniem dla wielu w czasach zamętu. Nie jest jeszcze za późno, aby zmienić bieg wydarzeń przez modlitwę, pokutę i powrót do wiary ojców. Ta ostatnia część objawienia niesie ze sobą nadzieję. Przyszłość nie jest jeszcze przesądzona, a nasze działania mogą wpłynąć na jej kształt. Jest to zgodne z wieloma uznanymi objawieniami maryjnymi, które zawsze podkreślają ludzką wolność i możliwość zmiany biegu wydarzeń przez nawrócenie i modlitwę.
Teraz przychodzi moment decyzji dla każdego z nas. Czy potraktujemy to przesłanie poważnie i zaczniemy przekształcać nasze domy w duchowe twierdze? Czy znajdziemy odwagę, by iść pod prąd współczesnej kultury i powrócić do tradycyjnych praktyk wiary? Matka Boża obiecała: będę z wami w tych trudnych czasach. Moje niepokalane serce będzie waszym schronieniem i drogą do mojego Syna. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, zacznij od najprostszego kroku. Pobłogosław próg swojego domu i zacznij codzienną modlitwę rodzinną. Subskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej wskazówek dotyczących duchowej ochrony domu w tych niepewnych czasach. W następnym materiale przedstawimy dokładny plan wdrożenia siedmiu kroków ochrony, które przekazała Matka Boża. Pamiętaj, nie jesteś sam w tej duchowej walce. Matka Boża czuwa nad tymi, którzy odpowiadają na jej wezwanie.